Myślicie, że będę wymieniał świece żarowe? No nie. Ktoś już je próbował wymienić i jedną świecę urwał. A ja chcę Wam pokazać sposób, w którym możecie spróbować taką urwaną świecę wyciągnąć.
W tym samochodzie doszło do bardzo popularnej w dieslach awarii. W środku głowicy pozostał urwany fragment grzejny świecy żarowej. Uniemożliwia to montaż nowego elementu.
Widzicie różnicę? W starej świecy brakuje żarnika i ten żarnik został właśnie w głowicy. No i teraz musimy trochę powalczyć, żeby go wyciągnąć.
Tym bardziej, że stawka jest wysoka. W przeciwnym razie trzeba będzie zdemontować i naprawić głowicę, wymienić rozrząd i oleje. Może to kosztować około trzech tysięcy złotych.
To zestaw do wyciągania urwanych świec żarowych. Najpierw dopasujemy końcówkę, którą wkręcimy w miejsce urwanej świecy. Musi być krótsza, dlatego że żarnik musi mieć miejsce, żeby się cofnąć. Zobaczcie, ta końcówka w środku ma otwór. Przez ten otwór w pierwszej fazie będziemy nawiercać urwany żarnik. Ona zapewni nam idealne prowadzenie, tak że trafimy dokładnie w środek żarnika. Później przez ten otwór wprowadzamy gwintownik, gwintujemy nawiercony otwór, no i wkręcamy tą szpilkę. I teraz nakrętka. I dokręcając nakrętkę będziemy wyciągać żarnik. Jak sami widzicie, brzmi to banalnie.
Zestaw narzędzi potrzebnych do tej operacji kosztuje trzysta złotych. Do tej naprawy przyda się właściwa świeca, która posłuży za wzór. Zmierzcie jej średnicę i na tej podstawie dobierzcie właściwą rurkę.
Zaczynam od wkręcenia prowadnicy. Wkręcamy ją do końca, tak żeby prowadzenie było jak najbliżej urwanego żarnika.
W tym uniwersalnym zestawie są odpowiednie redukcje do większości najpopularniejszych typów świec. Teraz Grzesiek sprawdza, jak głęboko może wiercić.
Mierzę długość świecy po to, żeby nie przewiercić żarnika na wylot. Wiertło ustawię na siedem i pół centymetra.
Nieprzekraczalną granicę na wiertle najlepiej zaznaczyć taśmą w jaskrawym kolorze. Jak widać, będzie jeszcze jakiś centymetr zapasu, więc wiertło z pewnością nie przejdzie na wylot.
Nie dociskajcie wiertła, dlatego że jeżeli wiertło się urwie, no to niestety koniec. Trzeba będzie ściągać głowicę. Robimy to małymi obrotami, dlatego że pamiętajcie, że nie wiercimy w metalu. Widzieliście? Na początku bardzo łatwo szło, dlatego że wierciłem w izolatorze. Teraz dopiero poczułem opór i to jest właśnie to miejsce, gdzie dobrze będzie trzymał się gwint. Grubość wiertła ma duże znaczenie. Żarniki są różnej grubości, na przykład bardzo cienkie, występują w silnikach Toyoty. Tutaj żarnik jest na tyle gruby, że mogę sobie pozwolić na najgrubsze wiertło z zestawu. No i tyle wystarczy. Teraz wykręcam prowadnicę, muszę oczyścić dobrze kanał. Będziemy próbować robić gwint.
Nawiercony otwór można przemyć benzyną ekstrakcyjną. Drobne opiłki najlepiej usunąć sprężonym powietrzem. Teraz ponownie wkręćcie prowadnicę.
Za ten zestaw do wyciągania żarników zapłaciłem trzysta złotych. Był jednym z tańszych, no i niestety tanie nie znaczy dobre. Zobaczcie, nie ma przedłużki do gwintownika i standardowym uchwytem nie jestem w stanie zagwintować tego otworu i szczerze powiedziawszy nie znam samochodu, w którym byłbym w stanie to zrobić. No jak zwykle trzeba kombinować. Klucz i gwintujemy. Pamiętajcie, w otworze musi być jakiś płyn smarujący, a gwintujemy jak zawsze. Dwa obroty do przodu, jeden do tyłu, tak żeby dobrze odprowadzić wióry. Jak widzicie, robię to bardzo delikatnie i nie trzymam się schematu dwa obroty do przodu, jeden do tyłu. Lepiej zrobić to dokładniej, wolniej, a szanse rosną. Bo jak sobie pomyślę, że będę musiał ściągać tę głowicę, to naprawdę nie warto się spieszyć. No, Ja już gwintowanie skończyłem. No i teraz przechodzę do finału. Teraz tą szpilkę wkręcam w miejsce, gdzie zrobiłem gwint. Gwintu musi być centymetr półtora. Jeżeli zrobicie pół centymetra gwintu, wtedy on się może wyrwać, a drugiej szansy już nie będzie.
Na razie na kluczu mam cały czas jednostajny opór. Wygląda na to, że gwint w żarniku wytrzymuje. Także jest duża szansa, że on rzeczywiście wychodzi. Teraz powinno być coraz lżej. No i jest. Jesteśmy coraz bliżej sukcesu, także myślę, że żarnik jest nasz. Jest! Zobaczcie. Właśnie o ten kawałek metalu była walka i powiem wam, że to naprawdę spory sukces, bo nawet przy pomocy profesjonalnego sprzętu nie zawsze taki żarnik uda się wyciągnąć. A mi się udało to zrobić przy pomocy sprzętu z najniższej półki cenowej. Oczywiście trzeba mieć do tego sporo cierpliwości, no i trochę szczęścia.
Ta stresująca operacja trwała godzinę. Zestaw narzędzi kosztował trzysta złotych. Naprawa tradycyjną metodą pochłonęłaby około trzech tysięcy. Podejmując podobną próbę możecie zmarnować trzysta złotych albo zaoszczędzić dwa tysiące siedemset. Ryzyk, fizyk. Stopień trudności takiej naprawy oceniamy na cztery gwiazdki. Trzeba mieć szczęście, ale też wyczucie i opanowanie.